A my, kochani, jedziemy dzisiaj na nagrania do Warszawy. Zaraz dojeżdżamy do hotelu, będziemy jechać na włosy, potem na makijaż, oczywiście z tą malutką pięknością. Na bypassy 31 sierpnia do tej pory, bo rok się zbliża, nie mogę do siebie dojść. Poszedł na bypassy, też ładnie.
Nie tylko ja, ale też moje klientki.
No to super. A dzisiaj mam nadzieję, że będziesz głosował na Krzysztofa, którego bardzo dobrze znasz.
Oczywiście. Którego znam, którego lubię i szanuję.
Super. Bardzo się cieszę. Kibicował tacie?
A po co takie pytania teraz?
No jak po co teraz? No pytam się.
Bo my chcemy wiedzieć.
Będziesz mocno krzyczał?
Tak.
Tak?
Mhm.
No to nieźle.
A dzisiaj jest pierwszy odcinek?
Głośno, tak żebym ja słyszał w telewizorze. Jak kibicujesz tacie.
Dobra.
Ja też mu będę kibicował.
Dobra. Ja myślę...
No i co?
No super. Ekstra.
No i co mamy? Ja idę też.
I mamy to.
O Jezu, przyczepiłam.
Żyje ich tu wiele milionów. Te drobne zajęczaki ze względu na swoją liczebność kształtują cały ekosystem.
No.
Jedna rodzina zamieszkała tuż obok misiej
Już mam zrobioną fryzurę przez Krzysztofa. Teraz jak widzicie, ma bujną fryzurę robioną Kaja. Oczywiście jak będziecie szukać najlepszego salonu w centrum Warszawy, to ulica Ptasia, pracownia fryzjerska u Krzysztofa Sadowskiego.
Rozdrażniona matka sama wyruszyła polowanie.
A my jeszcze przed makijażem i dzisiejszymi nagraniami na żywo do Tańca z Gwiazdami lecimy zrobić szybkie zakupy.
A Śnieżynka to ma?
No ma, pewnie, że ma.
A z tej firmy?
Kogoś musiałam wyprasować, nie?
Ja widzę cię. Ej, ja widzę cię.
Kogoś musiałam wyprasować, nie?
Ja widzę cię. Ej, ja widzę cię.
Pokaż się.
No jakby się zobaczyć w lustrze,
Jak ci się podoba?
to chyba nie dla mnie.
Nie dla ciebie?
Nie, nie podoba mi się.
Patrz, jakie cool.
No fajne.
Bućki.
Bym chciał takie.
Pasowałoby ci, co nie? Do outfitu.
Mam?
Pasowałoby ci, nie?
No. Mama, kup mi takie buty. Takie. O Gucci'ego może. Albo takie są też ładne.
Przecież takie masz.
No, masz takie tylko z serduszkiem z tyłu.
A no tak. Ale przymierzę sobie te.
O, to są 32 rozmiar, tak?
I pani mówi... Tak, to jest 32. Czy pani powiedzieć cenę? Dawaj, chodź.
Musicie mnie dotknąć. Nie.
A dzisiaj robiłam makijaż u Ani Jakackiej, którą można znaleźć gdzie, Aniu?
W Ząbkach.
A na Facebooku i na Instagramie, gdzie można Cię szukać i jak się umawiać na makijaże?
Na Instagramie jako Aniek, a na Facebooku Ania Jakacka Makeup.
To zapraszamy serdecznie. W takim razie Ania już maluje mnie od lat i zobaczcie, jaki piękny dzisiaj makijaż mi zrobiła na taniec z gwiazdami. Zobaczcie, jaki piękny makijaż dzisiaj Ania mi zrobiła i teraz będziemy wykańczać, aby był trwały. Czym będziemy psikać, Aniu?
Utrwalaczem do makijażu.
No to działamy w takim razie.
Uwaga. Gotowe.
Okej, no to ja już jestem gotowa, lecę na taniec z gwiazdami i widzimy się w studio, a tam Wam pokażę kulisy, jak wyglądają nagrania takiego programu. Kochani, a tak wygląda studio.
A na co nagrywasz?
Jak wygląda, wiesz? Tutaj jest orkiestra, a tu jest Krzyś, który, co mówiłaś? Chodź tutaj, kochanie.
Nie.
Wzruszyłaś się?
Aha. Bardzo Aha, bardzo wierzę w tatę.
Będziesz kibicował?
Gdzie tata?
No i jak tam dziewczyny?
No jak ciebie widzę, to pięknie.
Na kogo będziecie kibicować?
Rutkowski!
Krzysiu, a ty?
Bardzo wierzę w tatę.
Co cię wzrusza?
Szkoda, że nie można wchodzić na te schody, nie?
No to za 20 minut, kochani, ruszamy.
Zobacz, tam jest na schodach. Tam na schodach.
4 minuty.
Nie możesz, Krzyś!
Proszę Państwa, zwracam się jeszcze do publiczności. W pierwszej przerwie reklamowej będziemy nagrywać wywiad z Darią i nie będziemy opuszczali studia. Będzie to bardzo krótka przerwa reklamowa. Ona będzie za chwilę, więc Państwo wytrzymają, dobrze? Możemy się umówić. Jeżeli ktoś bardzo będzie chciał wyjść, jakaś przerwa kliniczna, ręka do góry i my się Państwem
4 minuty.
Krzysiu!
Zaczniemy od wielkiego aplauzu i z występu specjalnego Darii. Przedstawienie naszych par, przedstawienie naszych jurorów, a następnie będzie już pierwszy konkursowy taniec.
Krzysiek, siadaj.
Krzysztof!
Krzysztof!
3:40.
Tato, dawaj, wierzę w ciebie!
Wszyscy widzę, że Krzysztof.
Kto tam szczota jeszcze? 2,5 minuty.
Ja tato strasznie wierzę w tatę.
Tylko kulisy nagram, wiesz? Nasza ekipa, Dorotka, Jarek i oczywiście Piotrek.
Minuta 30, proszę na pozycję.
Po materiale wielki aplauz. I klaszmy na dwa.
Za ile będzie tata na parkiecie?
Za trzech. To dobrze, dobrze, dobrze. Załatwiłem hasło do Wi-Fi.
Wiecie, tutaj ładnie jest cały ten sektor i żebyśmy klaskali na dwa, nie na raz. Jak był wołk, to klaskaliśmy na dwa, a jak się było rozpoczęcie, to wszyscy poszli na raz. Ale było pięknie, pięknie, na dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Tak, jest, jeszcze zadaję pytania się o szczegóły, głodna wiedzy i dalej i tu. Nie wiem, czy w życiu miałem partnerkę, która tak szybko była w stanie skopiować kroki. Zdychaj. Bo generalnie jakby taniec nie jest mi obcy, muzyka nie jest mi obca. Ja uwielbiam się ruszać, ja tańczę nawet robiąc sobie rano herbatę. Ja zamontowałam sobie w łazience głośnik, żeby tańczyć pod prysznicem. Dlatego ten taniec z gwiazdami jest takim bardzo ważnym rozdziałem w moim życiu, bardzo ważną przygodą, do której naprawdę podchodzę.
Co? A, dziękuję.
Wracam do swojego korzeni, bo tak zacząłem kiedyś robić kostiumy swoje atelier. Znowu robić dla moich kolegów, tym bardziej.
Super powodzenia, na pewno będzie piękna edycja. A jeszcze tak, Jamala, Krzysztof Rutkowski, między innymi Maja Rutkowska.
Krzysztof Rutkowski.
Złoty chłopak.
Tata!
Myślę, że tyle, ile wyznaczył sobie producent.
A na resztę pytań to będziecie musieli odpowiedzieć sobie sami. Do zobaczenia po przerwie. Pa!
Kochani, poprosimy zostać, bo już zostały 3 minuty. Do anteny.
Przecież już widać, że tato mnie z tobą. Ciocia? Ja nigdy u ciebie nie byłem.
Nie, tak? A, dobrze. Tylko zdjęcie robicie. Ale tak nie będziecie mogli.
Zapraszamy, kochani. Pamiętajcie, że głosujcie na parę numer 4. A jak?
We Wrocławiu, że nie chcę pozostać dłużny. I chciałem się ciebie spytać, czy zechcesz zostać złotą parą w tym programie?
Ten ring łączy ludzi, bo właśnie na tej sali poznałam mojego męża, którego pozdrawiam, całuję, no i na tym... I na tej sali też poznałam mojego partnera tanecznego. Bestia!
Zdejmuję specjalnie dla was. Dla wszystkich Rutkowski kojarzy się z biurem detektywistycznym.
No mama.
Kiedy zawodzą organy ścigania, kiedy zawodzi wymiar sprawiedliwości bez względu na szerokość geograficzną, wtedy wchodzę ja, ostatni sprawiedliwy. Tak nazywają mnie ci, którzy potrzebują mojej pomocy.
Witaj, Romeo.
Dzień dobry.
Czekałam na ciebie całe życie.
A ty nie wiesz, z kim tańczysz.
No jak nie?
No oczywiście, że nie.
Szefie Rutkowski. Szefie Rutkowski.
Ona ma nie tylko ze mną tańczyć, ale ona przede wszystkim ma nauczyć Rutkowskiego chodzić.
Na razie raczkujemy, ale nauczymy się chodzić.
Nie, ty nie raczkujesz, ja raczkuję. Cza, cza.
Cza, cza, cza.
To jest chihuahua.
Chihuahua.
Tak, dokładnie.
A waka waka?
Moja partnerka taneczna 20 lat jest na parkiecie. Ja na parkiecie walki ze złem, na parkiecie betonu, ulicy i dżungli wielkiego miasta jestem 30 lat ponad.
Mimo wszystko wydaje mi się, że go okiełznam. Oboje mamy bardzo fajne poczucie humoru, bardzo fajnie nam się rozmawia.
Ty tu rządzisz.
I ja tu rządzę.
Będę starał się w trakcie treningu dać się poprowadzić Sylwii, ale już w konkursie Rutkowski będzie.
Nabudzą, nasypią. Co za ludzie, no ja rozumiem zajęcia. Łażą, łażą. Pana, my tu na gwiazdy czekamy. No i nadeptał mi. Zejdzie pan.
Ja to... 15. Cisza.
Jeszcze pokażę, jestem z niego bardzo dumna, bo jak na próbach widziałam te układy taneczne, które razem z Sylwią tańczył, byłam z niego naprawdę bardzo dumna.
Ja się tam po skosie. Policjanta, ponieważ cała moja gaża przekazana jest na rzecz Fundacji Pomocy Wdowom i Sierotom po poległych policjantach. Także te pieniądze, które zostaną przeze mnie wytańczone, zostaną przekazane na bardzo szczytny cel fundacji, która pomaga tym, którzy być może dzisiaj siedzą sami przed telewizorami, być może ich dzieci, którzy są tak samo dumne, przepraszam, jak Junior, jeżeli chodzi o więź z ojcem i o ich tatę, mogą tylko popłakać, a Junior ma ojca zawsze przy sobie. I to jest, uważam, dla mnie na tyle piękne, że sam jestem synem, który miał ojca w mundurze, który służył ojczyźnie, który był absolutnie państwowy, tak jak jestem państwowy ja i mój syn.
To Krzysztof, w takim razie już na sam koniec, tutaj teraz kolega
Się
Młoda dziewczyna w wieku 17-18 lat, fajna, poukładana z normalnej rodziny, przyjeżdża do Warszawy, jak pieniądze i pogoń za tą sławą psuje ją kompletnie, jak wiesz. Wiesz co, w jaki sposób? No wiadomo, kusi, kiedy dziewczyna pracowała za 300-400 zł kilka godzin na evencie u mnie w firmie, a może zarobić 10 tysięcy euro.
Wiele polskich celebrytek, celebrytów porwało na Zanzibar.
Pani Iwona też tam była?
No oczywiście też tam była i po wywiadzie z jednym z publikatorów ukazały się zdjęcia oczywiście Iwony ze słynnym Wojtkiem Zanzibaru, który wyłudził od ludzi miliony, ale to setki milionów złotych. I być może ta sytuacja, która w jakikolwiek sposób została przeze mnie podjęta i na pytanie dziennikarki, czy były również osoby, które biorą udział w Tańcu z Gwiazdami, ja odpowiedziałem, że tak, na co dziennikarka stwierdziła, że chyba z poprzednich edycji. Ja powiedziałem nie, z obecnej również. I to spowodowało pewnego rodzaju zamęt, zamieszanie. Ja myślę, że sytuacja, która w jakikolwiek sposób pokazała te elementarne, bardzo ludzkie i przyziemne kwestie, być może wpłynęła na tę bardzo surową ocenę i taką trochę złośliwość i jad, który wypłynął niestety z języka naszej czarnej mamby.
Jak to pięknie poetycko powiedziałeś, no ja nie wiedziałem, że jest taka teoria tutaj.
Ale nie, to nie jest teoria, to nie jest teoria, to są fakty. Fakty do oceny w czasie tożsamym, w czasie tożsamym Tańca z Gwiazdami.
Czyli ta jedynka to nie był tylko taniec.
Ja myślę, że ta jedynka to nie był tylko taniec, ta jedynka to było dziękuję ci, Rutkowski, za to, że jesteś Rutkowski i spojrzałeś mi. I wiele polskich celebrytek, celebrytów porwało na Zanzibar.
Pani Iwona też tam była?
No oczywiście też tam była i po wywiadzie z jednym z publikatorów ukazały się zdjęcia oczywiście Iwony ze słynnym Wojtkiem Zanzibaru, który wyłudził od ludzi miliony, ale to setki milionów złotych. I być może ta sytuacja, która w jakikolwiek sposób została przeze mnie podjęta i na pytanie dziennikarki, czy były również osoby, które biorą udział w Tańcu z Gwiazdami, ja odpowiedziałem, że tak, na co dziennikarka stwierdziła, że chyba z poprzednich edycji. Ja powiedziałem nie, z obecnej również. I to spowodowało pewnego rodzaju zamęt, zamieszanie. Ja myślę, że sytuacja, która w jakikolwiek sposób pokazała te elementarne, bardzo ludzkie i przyziemne kwestie, Być może wpłynęła na tę bardzo surową ocenę i taką trochę złośliwość i jad, który wypłynął niestety z języka naszej czarnej mamby.
Jak to pięknie poetycko powiedziałeś, no ja nie wiedziałem, że jest taka teoria tutaj.
Ale nie, to nie jest teoria, to nie jest teoria, to są fakty. Fakty do oceny w czasie tożsamym, w czasie tożsamym Tańca z Gwiazdami.
Czyli ta jedynka to nie był tylko taniec.
Ja myślę, że ta jedynka to nie był tylko taniec, ta jedynka to było dziękuję ci, Rutkowski, za to, że jesteś Rutkowski i spojrzałeś mi.
Jak samolot.
W zapisie, proszę.
Emocje, budujesz tutaj napięcie.
Daję cię, zapij się.
Jasne, widzę czerwoną lampkę, to dobry znak.
Dobry.
Pani Maju, jak emocje po obserwowaniu męża na parkiecie?
No, powiem Wam, że były bardzo duże. Nie spodziewałam się, że aż będą tak bardzo duże, no bo troszeczkę byłam z niego bardzo dumna, ale widziałam, że na początku układu się pomylił i potem cały taniec nie szedł mu tak, jak tutaj podejrzewałam, że będzie wielka niespodzianka. Widziałam, że no, Krzysztof jest zestresowany, no i miałam obawy, czy jeśli popełnił właśnie błędy na początku i potem ten taniec mu nie poszedł, czy nie odpadnie. Miałam takie obawy, powiem szczerze.
Ale się udało. Przeszedł dalej razem z Sylwią. Jest Pani dumna ze swojego męża?
Jestem z niego bardzo dumna i dlatego tak bardzo się zdenerwowałam, bo jeśli by odpadł, by nie pokazał swoich umiejętności, które widziałam na próbach, które widziałam nagrywane telefonem, jak pięknie opanował kroki przeróżnych tańców. Tutaj, no nie wiem, czy złośliwie, czy niezłośliwie, myślę, że w każdym odcinku będzie lepiej, bo tutaj kompletnie tego stylu tańca nie mieli przećwiczonego, mieli wszystkie. I myślę, że Krzysztof w następnych odcinkach pokaże, na co go stać i co potrafi.
A jakim partnerem tanecznym jest Krzysztof Rutkowski, ale w takim życiu codziennym? Chodzi mi o wesela, o jakieś takie okoliczności inne, gdzie można tańczyć.
Tak, my nie mamy czasu na życie rozrywkowe, na wesela, nie chodzimy w ogóle na imprezy, ale jest bardzo dobrym partnerem życiowym, dba bardzo o rodzinę, ciężko pracuje. I ostatnio z pewnego programu zadzwoniła do mnie pani producentka i powiedziała, że mamy się wymienić, że my mamy być tą rodziną luksusową, a jakaś biedna rodzina ma do naszego domu się przeprowadzić. Ja odpowiedziałam jej jedno, że ta rodzina, która ma krówkę, która ma, wiesz, kawałek ziemi, dużo czasu dla siebie, spokój, to ona żyje luksusowo, więc ja nie mogę wziąć udziału w tym programie. My spędzamy 3/4 naszego życia w samochodzie, śpimy po godzinę, po dwie. Krzysztof chodzi czwarta, piąta spać, wstaje ósma, robi to 30 lat, jest perfekcyjny w tym, co robi, no i bardzo go podziwiam.
To kiedy znajdujecie czas na wychowanie syna?
Wiesz co, no wychowaniem syna ja przede wszystkim się zajmuję. Ja gdzieś tak od kilku lat mniej pracuję, no bo mieliśmy wcześniej nianię, teraz kompletnie ja się wszystkim zajmuję. Mamy 19-letnią córkę z mojego pierwszego małżeństwa, ona dużo czasami przejmuje obowiązków. Często leciałam na przykład do Tunezji odbijać dziecko 12-letnie, którego matka nie widziała przez 5-6 lat. Ta dziewczynka miała 5 lat, a potem nawet to może było 6-7 lat i moje dzieci leciały ze mną. Ja szłam w Tunezji na policję, a Kaja opiekowała się Krzysiem w tym czasie. Łączymy tutaj pracę, obowiązki rodzinne i myślę, że dobrze nam to wychodzi, ale przede wszystkim mówię, Krzysztof ma spokój i się realizuje, pracuje.
Salsę zatańczy para numer 4, Krzysztof Rutkowski i Sylwia Madeńska.
Jak mężu ocenisz swój wczorajszy występ?
Bardzo mi się podoba.
El mambo. Y aquí viene la pantera con el mambo, un sabrosito pa' bailar. Listo.